Hejka kochani, witamy Was bardzo serdecznie. Dzisiaj goszczę Iwcie.
Hejka.
Pokażemy Wam, jak zrobić takie oto fajne serducho. To serducho zrobiła Iwcia. Opowiadaj. Tu jest serduszko już ym, zrobione, jak widzicie, i obłożone bibułą.
Bibułą.
Zdjęcia są zdjęte. W kolejnym kroku pokażemy Wam, jak robimy dalej. Iwcia, opowiadaj, jak tworzyłaś to dzieło.
Będziecie potrzebować na początek do tego na pewno duży styropian, duży taki jakiś duży kawał styropianu. Grubość, wszystko zależy od tego, jaką chcecie.
Tutaj pokażę Wam, o taką mamy grubość. O taka jest grubość, o.
Jaką chcecie grubość tak naprawdę tego styropianu, jaka wam potrzebna. E, bibułę, klej e, i szpilki.
I zdjęcia.
I zdjęcia oczywiście, chyba nic więcej już tutaj już. Ewentualnie jeszcze w pierwotnej wersji możecie mieć na przykład oblepić sobie lampeczki. Były, były lampeczki naokoło serduszko, się świeciło lampeczkami, także jaki kolor tam będziecie chcieli, możecie sobie ob, ob, obłożyć lampeczkami.
O, też fajnie będzie.
Na początku miałam e, chyba nawet z dwóch kawałków, tak, dwa kawałki styropianu miałam i z jednej części, z jednego kawałka wykroiłam jedną część serca, Odłoży, y, obłożyłam na drugą, drugi kawałek styropianu i odrysowałam sobie drugą część i taką samą wycięłam, dzięki temu to mam takie płaściutkie przez środek i tak ładnie mi się zeszło.
Pokażemy może. O tak, <laughs> nie wiem, czy to widzicie.
Może od tyłu.
O, z tej strony zobaczcie, jak to jest sklejone, tak?
Mhm.
To było sklejone.
I tutaj,
Pokazuj.
i tutaj z tyłu, jak będziecie widzieć, jest takie płaskie, ładne, ładnie się przyłożyło po prostu. Nie miałam takich chropowatych e, miejsc żadnych. Dzięki temu, że zrobiłam z jednej części, nawet tu widzicie, jest kawałek odrysowania, jak próbowałam sobie wielkościowo to serce narysować, e, żeby ładnie się ze sobą schodziło po prostu. I e, jak już wycięłam to serce nożykiem, takim zwykłym, no, takim zwykłym nożykiem, e, to jeszcze też z tyłu pokażemy. To obłożyłam je tutaj, widzicie, bibułą i przypięłam szpilkami, bo bałam się, że jak będzie wisiało w pokoju, to będzie się sypał bardzo ten styropian. A wiecie, że styropian jak się sypie, to jest go wiecznie więcej i więcej i więcej. I że...
I wszędzie jest biało, jest i po prostu jak było pełno śniegu.
Tak. I żeby było po prostu gładko, żeby w miarę on był taki jednolity, to obiłam go białą bibułą, najtaniej było. <laughs>
Tak, tutaj widać nie, gdzie niegdzie takie czarne plamki.
Ale...
Nie wiem, czy wy zauważycie to.
Bo ten styropian nie jest taki gładziutki, on jest taki, wiecie, do remontu. Więc żeby, żeby on po prostu w miarę był jednolity i tak te zdjęcia przykryją nam te wszystkie nierówności, więc to, to nie trzeba się tym przejmować.
Dokładnie. Nie będzie w ogóle tego widać.
Fajnie jest, jeżeli jak macie szpileczki, to te szpileczki będą takie króciutkie, malutkie. One są fajne, bo te nie przebiją nam na pewno styropianu na wylot, po pierwsze, i po drugie i nie będzie ich widać bardzo, bo są właśnie, one są takie malutkie i wąziutkie, cieniu, cieniutkie.
I pokujemy się z drugiej strony. Cieniutkie. Okej. I to
No i trzeba bawić się teraz w przyczepianie zdjęć, tak żeby pasowało wszystko do wszystkiego.
I Co Wam chciałam pokazać? Ja zdjęcia, oczywiście Wy, jeżeli jesteście na przykład, macie chłopaka, możecie wspólne zdjęcia sobie porobić, kolorowe zdjęcia. Ja mam wszystkie zdjęcia czarno-białe i tak, może czerwony albo pod kolor y, pokoju, jaką macie dekorację, tak?
Można inną bibułę kolor dać, można dać czerwoną. Do pokoju. No, ewentualnie można to jakimś materiałem nawet wyłożyć.
Może jakiś kolor macie.
Jak będziecie mieć jakiś ładny materiał, to może być materiałem.
O, to też. Tak, i to serducho jest naprawdę bardzo, bardzo duże. Ja z tego względu, że mam dziewczynki, postanowiłam e, zdjęcia wywołać z dziewczynkami, razem, osobno, z moim mężem, z naszą świętej pamięci Randunią e, i takie rodzinne serducho e, tutaj stworzyłam.
A jeszcze przypomniało mi się, jak będziecie chcieli sobie tutaj tak lampki naokoło y, poprzyczepiać, to ja wymyśliłam, że najłatwiej je przyczepić, żeby one ładnie były w miejscu, mm, szpilkami do włosów.
To są szpilki, właśnie, ostatnio w kółku zastanawiałam się, jak to się nazywa.
Nie wsówki, nie w, no, nie wsówki do włosów, tylko szpilki te takie półokrągłe takie.
I tak się wsuwa fajnie, tak.
I fajnie właśnie, ładnie wchodzi, wiecie, przy, kabelek między te szpilki, one właśnie ładnie na miejscu są i tego tak nie widać.
Dokładnie. To co? Zaczynamy y, ustrajanie naszego serducha, tak?
Przyczepiać.
Ustrajanie, przyczepiać zdjęcia. Wywołałam, słuchajcie, pięćdziesiąt zdjęć i co zrobiłam? W najmniejszym formacie y, wywołałam zdjęcia, żeby, wiecie, było ich jak najwięcej, żeby fajnie to wyglądało.
To zaczynamy.
Zaczynamy? A jeszcze chciałam Wam powiedzieć, skąd to serducho i jak to wszystko, e, i dlaczego Iwcia się tu znalazła i skąd to serducho. Iwcia, opowiadaj.
Stwierdziłam, że jak przy Lili się urodziła i przyjedzie do Polski pierwszy raz, to fajnie będzie, jak będą miały taki ustrojony pokoik e, na przyjazd. Nie tak codzienny, zwykły, szary pokój, tylko tak fajnie będzie przywitać nowy, nowego członka rodziny czymś ekstra, więc zrobiłam takie wielkie serce z Lili zdjęciami, w sumie z ich całą rodziną, bo i była Randy, i była... E, tak, i z brzuchem, i, i tak, jeszcze jak jej Dorka była w ciąży z Lili, więc dużo różnych zdjęć rodzinnych o ich, tylko ich rodziny.
Mój brzuch był też, jak jeszcze Lili była w brzuchu.
E, z lampeczkami, pomyślałam też, że lampeczki będą fajne, że jak Lili przyjdzie, przy, będzie spała na przykład, to takie delikatne lampeczki też to robią fajnie, taka lampka nocna, no.
Tak, taka lampka nocna. Pełniły funkcję lampki nocnej, dokładnie.
Także też fajnie oświetli.
I stąd pomysł jest na serducho.
Tak. I serducho wymyślałam, że najfajniejsze, no bo cóż, no, taka miłość przyszła, taka nowa, mała.
Na serducho, to serducho, tak. A teraz, żeby to, wiecie, urozmaicić trochę, to trzeba też dodać zdjęcia mi. I pomyślałam sobie, że na walentynki również dla Was fajny pomysł, pomysł Iwci, ale przychodzimy do Was dzisiaj z serduchem na walentyny. Mhm. Dla y, waszego narzeczonego, albo na przykład y, możemy takie serce zrobić na Dzień Mamy, mamie.
Albo dzień dziadka, babci, dla, dla dziadków, takie serce.
Właśnie. Super, super pomysł. Na każdą okazję tak naprawdę. Zaczynamy przyczepiać zdjęcia.
She's got a hold on me. Will we ever meet? I go to sleep cause she's the girl of my dreams. She's got a hold on me. Was it on the street? Or the front and between magazines? She's got a hold on me. Maybe on the train, you in my brain and you said you won't leave. Know what it means when you're stuck in my head. I'm sure we've already met. I'm going back to bed, she's got a hold on me. A hold on me, got a hold on me. She's the girl of my dreams, she's got a hold on me. A hold on me, got a hold on me. She's the girl of my dreams, she's got a hold on me. Will we ever meet? I go to sleep cause she's the girl of my dreams. Know what it means when you're stuck in my head. I'm sure we've already met. I'm going back to bed. I lost my dove, my one and only love, be fitted like glove. Now I'm praying to above. The times that we did spend together was in my dreams, one place that made me better. As I wake, I break inside a bit, cause in my mind I only find you beside to kiss. I miss what I never found. Your wrist by mind holding hand, but on your finger will glow in the snow where we stand. I make a man's choice, speaking the plan's voice. I won't suffer, but I can't rejoice. Nah. Now closed eyes to the world is pleasing. She's my girl when I be dreaming. Trust. I have to feel this is hardly fair. Do I give up on my search or is she far out there? Where, where I can't find you, girl. I can't find you. Tell me where you are, cause I'll travel the stars. She's got a hold on me. Will we ever meet? I go to sleep cause she's the girl of my dreams. She's got a hold on me. Was it on the street? Or the front and between magazines? She's got a hold on me.
Tak wyglądają szpilki fryzjerskie. Już teraz wiem, że tak to się nazywa. Wbijamy, tutaj puszczamy kabelek, wbijamy, on się trzyma i tak przez całe serducho wbijamy szpilę. Oczywiście co większe odstępy, nie takie jak tutaj.
Tak na maksa można.
O tak, no, tak żeby nam się e, ten kabelek trzymał, żeby nam nie wypadał.
Yeah. Will we ever meet? Uh, I go to sleep cause she's the girl of my dreams. Know what it means when you're stuck in my head. I'm sure we've already met. I'm going back to bed. Trying to fill up the song with more right than wrong. But my heart's gone pop and the pump's gone. No more worth living cause the hurt's killing. It's filling me up with space, empty from this chase. So I face this life without you. I know it's fate that I wait for my boo. I will waste my time to crown you, my queen. I need these dreams to see me through. I'm sure it's true that I can find you, girl, that I can find you. In the mood, so I keep the tune minor. Until I find you, girl, until I find you. Blowing my mind cause you're so fine. I wanna hide away where you can stay, stay. Wishing I'm with missus each and every day. Every day. I'm a catch, I don't match to this rat race. Nah. Hating the fact, so take me back to that place.
Mam nadzieję, że podobał Wam się mój pomysl na serduszko i że przyda Wam się kiedyś. Może, może nie będziecie mieli pomysłu na prezent, a przypomnicie sobie o nim i kiedyś się przyda.
Pamiętajcie, że em, własnoręcznie zrobione takie D I Y są najcenniejsze i nieważne są tak naprawdę prezenty, ważne jest, jeżeli coś zrobimy samemu i osoba, która jest obdarowana tymi prezentami, wie, że właśnie takie ogromne serce było włożone w tą pracę. Kochani, jak się filmik podobał, oczywiście kciuk do góry. Pozdrawiam Was serdecznie.
Buziaki, pa!
Pa!